Siemanerko, kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie po dosyć długiej, kilkudniowej, kochani, przerwie, przerwie od karty dnia, ale tak jak zapowiadałam to bodajże na fejsie, czy nawet tutaj na YouTubie, no musiałam sobie, kochani, zrobić taką delikatną przerwę od dniówki, tytułem tego, żeby delikatnie odreagować, odpocząć, no i tutaj też Wam też dać takie troszeczkę pole manewru do tego, żebyście się nie stresowali. Ciekawe, jaka karta dzisiaj mi wyjdzie. Słońce, ale wracamy do tematu. Zobaczymy oczywiście, co będzie działo się jutro u każdego znaku zodiaku. Także ja, kochani, zabieram się da, za tasowanie kart, zatasowanie kart dla każdego znaku. I zaraz zobaczymy, moi drodzy, co jutro, czyli dwudziestego piątego sierpnia, moi drodzy, będzie działo się u nas wszystkich. <clears throat> Co się będzie działo jutro u każdego znaku zodiaku? Co się będzie działo jutro u każdego znaku zodiaku? Ok, słoneczka, lecimy i zaczynamy od baranka. U baranka w dniu jutrzejszym zwycięstwo, sukces, będziecie z czegoś zadowolone. Nie wiem, moi drodzy, z czego, bo czasami to mogą być naprawdę drobiazgi, bo coś Wam się uda, bo jakiś plan się zrealizuje, bo nie wiem, coś pójdzie zgodnie z Waszym zamysłem, bo ktoś Wam powie miłe słowo, czy cokolwiek z tych rzeczy. No i Wy pokazujecie się jako osoby, które są zadowolone, które triumfują, które mówią, no to zajebiście, <laughs> cieszycie się, bo ktoś docenił, ktoś właśnie pochwalił, ktoś zakomplementował, czy powiedział Wam zwyczajnie jakieś miłe słowo, bo coś tam się spodobało. Czy też Wy jesteście zadowolone, bo uda Wam się jutro to, co macie zaplanowane, być może zrealizować, czy też powiedzie się coś, czy coś, nie wiem, kupicie na przykład i powiecie, ale fajna okazja, tak, kupiłam to czy tamto, jestem zadowolona, bo na przykład była fajna, okazyjna cena. Nie wiem, moi drodzy, co, ale mamy powód do powodzenia, do świętowania, do triumfowania. Krótko mówiąc, do zwycięstwa. Dobra, co jutro u byka? Nowy początek, nowa droga, rozpoczęcie czegoś od początku. Słuchajcie, to są takie słowa przewodnie tej karty, bo oczywiście, słuchajcie, no mogą one tutaj mieć też szereg innych jakichś tam pobocznych, słuchajcie, jakichś rzeczy, ale taka główna, takie główne przesłanie to jest, kochani, zaczynam od nowa, zaczynam od początku. Albo zaczynam coś nowego jutro. To może być wszystko, słuchajcie, na przykład macie nowy plan na jutro, czy też na przykład nową pracę, czy nową relację, czy nie wiem, um, przeprowadzacie się gdzieś jutro, tak? Czy coś zmieniacie w swoim życiu i dla Was to może, drogie byki, po prostu oznaczać tak, jutro zaczynam coś nowego, zaczynam nowy rozdział życiowy, zaczynam nową pracę, nowy projekt, Więc tego typu rzeczy, kochani, jak najbardziej tutaj mogą się pokazać. No i plus to, że coś zaczynacie raz jeszcze, czyli od początku. Tak jakbyście stwierdzili, dobra, zacznijmy raz jeszcze, więc być może, słuchajcie, odłożyłyście na półkę jakiś temat, jakiegoś zenka, czy cokolwiek z tych rzeczy, a teraz przychodzi Wam do głowy, a może spróbujemy raz jeszcze do tego tematu wrócić, czy też raz jeszcze tutaj z Zenkiem spróbuję tą relację. Wiecie, o co chodzi. Możecie, jeżeli nic nowego się nie zadziewa i nic nie rozpoczynacie od nowa, no to też może to być bardzo miły i spontaniczny dzień, bo ta karta, kochani, bardzo często pokazuje uśmiech, radość, zadowolenie, słuchajcie, jakieś takie głupoty w głowie, jakieś nieprzemyślane decyzje, ale takie, które Was cieszą, więc to nie to, że nieprzemyślane i do niczego, tylko takie raczej, wiecie, spontaniczne, luźne, wesołe. No, zobaczymy. Co jutro u bliźniąt? Bliźnięta, moi drodzy, coś zostawiają jutro w tyle, idą do przodu. Nie wiem, co to może być. U co niektórych z Was to może być tak, że jakiś bliźniak by mi powiedział, że no tak, bo u mnie faktycznie dzisiaj, może wczoraj, przedwczoraj była niecieka- był nieciekawy klimat, tak? Były jakieś spory, kłótnie, afery, awantury, awantury, czy też ja sama, sam miałem jakieś negatywne myśli, pesymistyczne podejście, takie negatywne do czegoś. No to jutro to wszystko się jakby odmienia, tak? Bo my tutaj jakby zostawiamy te właśnie takie bardzo takie, bym powiedziała, pochmurzone niebo za sobą, co one by, on, co one by nie oznaczało i po prostu przechodzimy dalej, tak? Czyli tak jakby zostawmy to już, ja już do tego nie wracam. Ja już nie mam ochoty w tym siedzieć, ja już nie mam ochoty być pesymistyczny, negatywny, nie mam ochoty się kłócić e, i idę do przodu. Może się to oczywiście nie zadziać, bliźnięta, dlatego, że Wy tak postanowicie, tylko dlatego, że samo się tak zadzieje, tak? Czyli po prostu, krótko mówiąc, będzie jutro lepszy czas, lepszy dzień. Co niektórzy po prostu z Was też chcą ruszyć z jakimś tematem do przodu i będą faktycznie ruszać. Możecie mieć takie delikatne obawy, czy ja sobie dam radę, czy mi się to powiedzie, bo Wy nie wiecie i nie macie takiej, bym powiedziała, przejrzystości umysłu, czego Wy się macie tam spodziewać, tak? Um, ale będziecie mimo to brnąć w tą stronę. I bardzo fajnie. Co jutro u raka? O, raki drogie, uważajcie jutro dosyć mocno, ponieważ pokazuje mi się tutaj karta osoby, której nie należy ufać. Jeżeli Wy nie wiecie, o kim tutaj w tej karcie jest mowa, no to to może być sytuacja mówiąca o tym, że być może jutro będzie ktoś Was próbował zwieść albo okłamać, oszukać, manipulować. Więc jeżeli macie jutro styczność z kimś, z kimś, gdzie macie z tą osobą kontakt, z tą osobą rozmawiacie o czymś, To ja nie mówię, żebyście od razu każdego człowieka podejrzewali, że jest oszustem, kłamcą i manipulatorem, ale tak jakbyście miały być ostrożne, bo być może jedna z tych osób no nie do końca prawdę głosić Wam będzie, tak? Więc tutaj tak troszeczkę, kochani, ostrożnie. No chyba że oczywiście to jesteście Wy, drogie raki, no i po prostu Wy tutaj jutro musicie coś ostro kombinować, e, musicie coś, kochani, zataić, albo po prostu wręcz sprzedać komuś jakiegoś, no słuchajcie, no jakieś oszustwo, jakieś kłamstwo, tak? No bo czasami, dobra, no wiecie, jesteśmy tylko ludźmi i bardzo często po prostu bywa tak, że no nieraz zdarza nam się taka rzecz, że nie powiemy prawdy do końca albo w ogóle coś tam zataimy, bo, no bo nie wiem, bo tak uznamy, że jest to po prostu zwyczajnie dobre, tak? Więc w zależności od tego, po której stronie ta karta jest, ale gdyby to nie wy, to bądźcie tutaj ostrożne. Mogą też być raki, które jutro mogą mieć cykora, bać się o coś, ale nie wiem o co, tak? Bo tutaj oczywiście mogą być różne rzeczy, nie wiem, macie pójść do dentysty i jakaś tam przykładowo Kaśka mówi: Magda, kuźwa, ale ja się boję, <laughs> nie? Na przykład. Więc ten cykor, ten lęk też nam się tutaj w tej karcie będzie pokazywać. <clears throat> Dobra, co jutro u lwa? U lwa. Lew, kochani, jutro może kombinować, brać sprawy w swoje ręce i to też, kochani, jak najbardziej tak, więc tutaj mamy, słuchajcie, jeżeli to jest oczywiście Wasza karta osobowa, zaznaczam, to możecie, kochani, jutro brać właśnie sprawy w swoje ręce i powiedzieć sobie, mam wszystko, co tylko mogę mieć pod ręką i mogę tutaj dokonać pewnych rzeczy i dam sobie radę, tak pokombinuję, tak tutaj odegram tą sprawę, że uda mi się, tak? Bo to jest taka osoba, która po prostu jest w stanie dokonać wszystkiego, co tylko chce, w różnoraki oczywiście sposób, czyli tak zakombinować, żeby to się po prostu powiodło. To też może być jakaś osoba w Waszym otoczeniu, która może próbować Was do czegoś przekonać, do czegoś nakłonić, ale tutaj, gdyby to był ktoś, to też, kochani, delikatnie uważajcie, bo ta osoba może lekko naciągać prawdę albo mydlić Wam oczy w jakimś pewnym zakresie, żeby to, to co chce Wam sprzedać, tą informację, wiedzę czy cokolwiek, było takie nęcące, dobra? Czyli takie troszeczkę, wiecie, świecące po oczach. Więc to też, kochani, miejcie tutaj na uwadze. Ale pozostałe tutaj jakby rzeczy, spoko. Jeżeli to jesteście Wy, którzy jutro za coś się zabierają, tworzą, działają, no to ja trzymam oczywiście kciuki. Panienka, co jutro u panny? Panna, słuchajcie, albo jutro za czymś czeka, Albo za kimś, ok? Bo tutaj widzę po prostu pannę, która wypatruje. Możecie wypatrywać, wiecie, koleżanki, Zenka, Kasi, listonosza, kuriera, nie wiem, maila, wiadomości czy czegokolwiek z tych rzeczy, ale wypatrujecie, wyczekujecie. Być może jesteście z kimś jutro umówieni, być może ktoś ma do Was napisać, być może faktycznie ma Wam jakiś tam, nie wiem, kurier dostarczyć paczkę i Wam tutaj tak jakby przyjdzie taki, wiecie, no taki klimat, że możecie sobie robić różne rzeczy, ale będziecie odczuwać, kurczę, no niech kiedy przyjedzie, no kiedy zadzwoni, no kiedy napisze. I takich troszeczkę blokach startowych, wypatrującym, wypatrującym czegoś albo kogoś na horyzoncie może panna się znaleźć. Czyli ja jutro wypatruję i czekam, tak? Możecie też, kochani, być do czegoś gotowe. E, czyli na przykład, no nie wiem, ja tutaj też zobaczyłam taką pannę, która czeka za wyjazdem, e, czeka za pociągiem, samolotem, słuchajcie, nie wiem, tam za czymś, gotowa do podróży. Być może co niektórzy z Was gdzieś wyjeżdżają, no i jutro tak troszeczkę trzeba będzie poczekać z tym wyjazdem, a Wy tak trochę doczekać się, być może tego nie będziecie mogli. Ale ta gotowość, drogie panny, może być do wszystkiego. Być może to jest gotowość Wasza na sto procent, czekacie też za decyzją czyjąś, czekacie, aż ktoś przyjdzie, pojedzie, porozmawia z Wami na ten temat, bo też tak może być, ale wyczekiwanie albo gotowość do czegoś jest u Was, drogie panny, na jutro. Sprawdzamy wagę. Eee, waga, słuchajcie, jutro będzie na rozdrożu. Nie wiem jakim. To jest takie, wiecie, rozdroże decyzyjne pod kątem, no nie wiem, albo wybrać tą drogę, albo tamtą, albo nie wiem, kupić to, albo tamto. Nie wiem, albo zrobię tak, albo zrobię siak. Albo pojadę tu, albo pojadę tam. To tak mówię, wiecie, podaję przykłady. Tutaj może być wszystko, kochani, pozostałe. Porozmawiać, nie porozmawiać, kochani, zrobić, nie zrobić, tak? Wiem, o co chodzi. Ale bardzo często, słuchajcie, to też jest karta pokazująca, że jest jakaś waga, która jest na rozdrożu życiowym. Życiowym. Na zasadzie takiej, że jest, ciągnie jakąś ścieżkę życiową numer jeden, ale kochani, gdzieś jest jakaś ścieżka numer dwa. Ja tutaj nie mówię, to mogą być dwie prace, to mogą być dwa związki, słuchajcie, nie wiem, jakieś cokolwiek tutaj inne z tych rzeczy. I wy tak jakby troszeczkę nie, nie możecie w stu procentach zaangażować się w jedną z nich. Skaczecie z kwiatka na kwiatek. I być może, słuchajcie, jutro będą wagi, które będą sobie z tego bardzo mocno zdawać sprawę, że jest takie rozdroże i nie wiadomo, co zrobić. To też mogą być jakieś decyzje, jakieś informacje, jakieś wiadomości, które do Was jutro na przykład przyjdą i będą one takie na dwa razy, na takiej zasadzie, że albo tu, albo tam. I być może będziecie musieli się zastanowić, co robić, jaką decyzję podjąć. Może taka sytuacja być. Um, więc no zobaczymy, drogie wagi, ale mamy te rozdroże. Skorpion.
U skorpiona jutro. Hmm. Słuchajcie, jest jakiś brak. Jest jakaś tutaj, no takie poczucie braku, że albo coś nie przychodzi, albo czegoś nie ma, albo skorpion ma ciężko z kasą, z pracą, albo brakuje mu zupełnie czegoś innego. Nie wiem, może słuchajcie, brakuje mi poczucia, słuchajcie, nie wiem, wyluzowania w jakiejś sprawie, być może brakuje mi człowieka, bo tęsknię za nim, tak? A może po prostu brakuje mi tutaj pomyślunku na coś. Ja, kochani, nie będę w to wnikać, ale ja widzę człowieka, który nie wie, co robić, bo brakuje mu czegoś. No, mam nadzieję, że nie kawy w szafie, <laughs> słuchajcie, bladym świtem, kiedy jeszcze sklepy są pozamykane. Ale mamy ten brak. Więc jeżeli jutro chcecie coś osiągnąć, chcecie coś zrobić, liczycie na coś, no to ta karta może mówić, że jutro będzie brak-, brakować tego, że tutaj być może nie dojdzie do skutku jakaś rozmowa, czy nie przyjdzie wiadomość, informacja, czy cokolwiek z tych rzeczy, bo tego tutaj nie ma. Tej osobie tego brakuje. Ok? Strzelec. O, a strzelec też, kochani, jest tutaj um, w kropce, <laughs> a nawet w przecinku, słuchajcie, bo to jest taka karta, gdzie strzelec może żonglować pomiędzy dw-, dwiema rzeczami, dwojgiem ludzi, dwoma pracami. Słuchajcie, nie wiem, żonglujemy, staramy się utrzymać jedno i drugie, staramy się nie dokonywać wyboru. Chcemy, słuchajcie, trzymać dwie sroki za ogon, chociaż strzelec, jeżeli coś takiego tutaj jakby jest po waszej stronie, odnajdujecie się w tym, to strzelec doskonale wie, że jest to coraz trud-, coraz bardziej trudne. Dlatego, że słuchajcie, to jest taka sytuacja balansowania, y, troszeczkę już chwiejnego, takiego, gdzie wy macie tą świadomość, że prędzej czy później trzeba będzie coś wybrać. Że nie można tak błaznować, nie można tak pajacować. E, zwłaszcza jeżeli chodziłoby o takie rzeczy, że wy wiecie, że trzeba się tutaj określić, a wy tego nie robicie, z różnych przyczyn oczywiście, i tak myślicie sobie, a, bo dobra, może uda mi się tutaj, wiecie, trzymać jedno i drugie, być może nikt się nie skapnie, być może ktoś mi tam da milion lat czasu, a tymczasem wiecie, że takie, em, brak takiej odpowiedzialności za jakieś pewne rzeczy jest zgubny w skutkach, to mam na myśli. Ale mogą też być strzelce, które jutro będą rozważać wszystkie za i wszystkie przeciw. Ta karta nie zawsze pokazuje, że wy jakby robiąc sobie takie podsumowania dokonacie wyboru, bo to jest takie jakby, aha, tu mam to, tam mam tamto, a tu jest tak, a tu jest siak, o, tu jest lepiej, tam jest gorzej, ale tu jest tak, a tu jest tak. I możecie, słuchajcie, zastanawiać się, co wybrać, bo to jest taka właśnie karta również dokonywania pewnych wyborów, ok? Koziorożec jutro.
U koziorożca jutro. E, słuchajcie, no możecie być troszeczkę rozwaleni umysłowo i emocjonalnie przy okazji, bo to jest chaos. Chaos w głowie, który wy macie. Wy nie wiecie, co zrobić, co sądzić, co myśleć, co wybrać. Jest dużo, powiedziałabym, takich, um, takiego dużo myślenia w waszej głowie, różnego rodzaju opcji, scenariuszy, nie wiem, a może to, a może to, albo zrobię tak, a może siak, a może kupię to, a może tamto. Wiecie, o co chodzi, bo u każdego z Was to może być co innego, to mogą być sprawy jakieś inwestycyjne, finansowe, związkowe. Nie wnikam, ja tylko widzę koziorożca, który ma po prostu mętlik w głowie, dużo rzeczy, które być może musiałby zrobić i nie wie, za co się pierwsze chwycić i tworzy mu się chaos. Czy ja mam zrobić tak, Magda, a może tak, a może wybiorę tamto, a może jednak siamto. I tutaj jest człowiek pokazany, który właściwie może poprzez ten chaos w głowie, który sobie sam być może tworzy, myślami, myślami, nie dokonać żadnego wyboru, nie wybrać nic i nie wiedzieć dalej, co robić. I stanie w miejscu, bo jest za duży mętlik. No, koziorożca. Zobaczymy. A co u wodnika jutro? U wodnika jutro rozmowa. Rozmowa, komunikacja, ale taka dobra. E, czyli taka, że jeżeli będziecie chcieli z kimś o czymś podyskutować i macie do kogoś prośbę, macie do kogoś taki, no jakiś, wiecie, no dobra, prośbę, albo idziecie po jakąś radę, wskazówkę, albo chcecie się dogadać, chcecie przedstawić swoje racje i oczekujecie, że druga strona zrozumie i w jakiś pewien sposób powie, no dobrze, no to tutaj oczywiście te wszystkie rzeczy, które powymieniałam, mają szansę się zrealizować, bo ta karta pokazuje, że druga strona pójdzie Wam na rękę, druga strona Wam pomoże, druga strona Was zrozumie i tak dalej, i tak dalej. Czyli mamy tutaj jakby taką, taki klimat, wiecie, wspólnego mianownika, krótko mówiąc, albo otrzymania tego, po co poszłyście. Jeżeli chcecie czyjejś dobrej rady, to ta druga strona, wysłuchawszy Was, również tą dobrą radę Wam da. Jeżeli staracie się o coś, nie wiem, o pożyczkę, o pracę, pff, nie wiem o co, słuchajcie, o aprobatę, no to może się to również powieść, więc jeżeli ktoś z Was jakieś tego typu rzeczy ma zaplanowane na jutro, no to z powodzeniem, ok? No i co? I rybka. Ryby jutro. Są bardzo emocjonalne. Jesteście takiej swojej, słuchajcie, energii, tak? Bo umówmy się, kielichy to wy, woda.
I moi drodzy, emocjonalność, bliskość, czułość, opieka, troska, otworzenie się emocjonalne na coś jest tutaj bardzo, bardzo mocno uwypuklone i jednocześnie rozmowy od serca albo potrzeba takiej rozmowy od serca, bo tutaj, wiecie, to wy możecie na przykład być tacy mocno otwarci emocjonalnie, tutaj przeżywający pewne rzeczy, chcący być może z kimś o czymś emocjonalnie od serca pogadać, ale to też może być sytuacja, że ktoś takiego czegoś będzie potrzebował od Was i może się do Was w tej sprawie zgłosić, no ale Wy tutaj oczywiście otwartość serca dla tej drugiej strony możecie, moje drogie ryby, mieć. No, także emocje, moje drogie ryby, mogą jutro brać górę, ale w takim pozytywnym, słuchajcie, sensie. Słońca, no to tyle. Słuchajcie, wiemy, co nas jutro czeka. Dajcie znać oczywiście w komentarzu, jak te karty czujecie. Będę Wam ogromnie za to wdzięczna, skarby. No i co? No i widzimy się, słyszymy się jutro. Słuchajcie, tytułem tego, że był wczoraj nów, zastanawiam się nad nowiem, zastanawiam się nad czytaniem tygodniowym. No coś musimy sobie, kochani, machnąć. Coś tam do jutra wymyślę. <laughs> A tymczasem, słoneczka, wszystkiego dobrego, cudownej niedzieli.